Dobry wieczór. Ja myślę, nam zabrakło determinacji, jaką miał Górnik. Także Górnik przebił nas walką. Uważam, że za mało tej walki było i, i mądrości ze strony mojego zespołu. Uważam, że Górnik wygrał zasłużenie. Gratuluję trenerowi Ojrzyńskiemu. Pracujemy dalej.
Bardzo dziękuję, trenerze. Czas na pytania. Osoba, która chciała zadać pytanie, proszę się zgłosić, ja dostarczę mikrofon. Proszę się przedstawić również.
Leszek Błażyński, Przegląd Sportowy i Sport. Mam pytanie do pana, tak pan w skrócie to wszystko powiedział, a nie jest pan trochę jednak wkurzony na swój zespół, bo tak obserwując to spotkanie, to oni naprawdę bardzo słabo się prezentowali.
Znaczy, ja uważam, że za mało zagraliśmy, szczególnie jeżeli chodzi o ofensywę. Za szybko traciliśmy bramki, e, e, piłki, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie po dwóch, trzech podaniach, gdzie ta kontra powinna być e, dokładniej rozegrana. Mecz się tak nam potoczył, że, że, że w sumie do, do przerwy było zero zero i, i, i po błędzie, gdzie, gdzie straciliśmy piłkę w przodzie, nasz zawodnik w polu karnym nie trafił w piłkę. Górnik szybko wyszedł na prowadzenie i, i, i mógł grać swoją piłkę. A czy jestem wkurzony? Jestem, bo przegrałem mecz, ale razem wygrywamy i przegrywamy. Dlaczego? Dlatego ja nie, nie jestem wkurzony na, na mój zespół, jestem wkurzony, bo przegraliśmy.
Witam serdecznie. Przede wszystkim trzeba pogratulować chłopakom, bo widzieliśmy po końcówce meczu, ile sił ten mecz nas kosztował. Robiliśmy zmiany, ratowaliśmy ten, ten wynik, żeby nic nie wpadło. Śląsk miał przewagę, cofnęliśmy się za głęboko, ale chwała chłopakom za to, że, że to dowieźliśmy. Mieliśmy sytuację idealną na trzy i wtedy już myślę, takiej nerwówki by nie było, bo też tu byliśmy świadkami kilka tygodni temu, że dwa zero to jest wredny wynik i bramka kontaktowa daje dużo możliwości drużynie, która tą bramkę zdobywa i całe szczęście, że, że ta bramka nie padła dla, dla Śląska i, i to tyle. Dziękuję jeszcze raz i ja ze swojej strony chciałbym przeprosić swoją żonę, bo dzisiaj mam rocznicę szesnastą ślubu i, i myślę, że jakiś mały prezencik jest, ale dzisiaj się nie pojawię w domu, bo ten mecz za dużo nerwów kosztował i jutro, jutro myślę, że dojadę do domu i, i z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę oczywiście o pytania.
Rafał Musiał, Dziennik Zachodni. Panie trenerze, na Twitterze pojawiło się zdjęcie z waszej szatni takiego napisu: wygrajmy, nieważne jak, ale wygrajmy. Chciałem zapytać, kto był autorem tego napisu. Czy to pan, czy ktoś z chłopaków, czy ktoś z pana sztabu?
Nie będę mówił kto, sztab. I, i to tak zostawmy. I jakiś to bodziec może był dla zawodników. No już ile ta seria, ta passa mogła trwać? Powiedzieliśmy sobie, że tylko my jesteśmy w Ekstraklasie tacy nieszczęśliwi, którzy nie zasmakowali radości po zdobyciu trzech punktów i, i dzisiaj dostosowaliśmy do tych pozostałych i, i zobaczymy, co będzie dalej. Na pewno nie ma się co podpalać. W szatni śpiewaliśmy, chociaż my dalej jesteśmy na samym dnie, ale no wiemy doskonale, że, że to zwycięstwo trochę powinno nam dać spokojnych przygotowań, powinno dać więcej pewności i, i wiary w to, co, w to, co robimy, bo to jest, mam nadzieję, następny krok, a wiemy, że mamy bardzo ciężkie mecze. Dzisiaj też był bardzo ciężki, bo Śląsk w naszej lidze jest w stanie każdego ograć i, i to na spokoju. I, i dzisiaj, tak jak mówię, chwała chłopakom, że, że to zrobiliśmy, chociaż no widowisko pewno piękne nie było, ale tak jak ten napis mówi, nieważne jak, ważne, żebyśmy te trzy punkty w końcu zdobyli i, i to chłopaki zrobili.
Zostawia pan ten napis na następne mecze?
Nie, bo, bo, bo już to było raz i na pewno nie zaskoczysz yy, swojej drużyny. No zobaczymy, co będzie. Ważne, że mamy te trzy punkty i jedziemy do, do drużyny, która jest blisko nas w tabeli, która też jest bardzo dobra i która się składa, że jest mistrzem aktualnym Polski.
Oba gole zdobyli piłkarze, którzy niedawno dołączyli do zespołu, także za pana sprawą. Czuł pan jakąś dodatkową satysfakcję, że to, że to właśnie oni się odblokowali w tym, w tym meczu, w tym pierwszym zwycięskim meczu?
Nie, dla mnie jest każdy zawodnik jednakowo ważny i nie dzielę zawodników na tych, których, których pozyskaliśmy w tym okienku, na tych, którzy byli, czy, czy młodych. Dla mnie każdy jest ważny i cieszę się ze zwycięstwa drużyny i to tyle.
No i ostatnie pytanie, w następnym meczu zmierzycie się z Lechem Poznań na wyjeździe, tak? To, to dobry taki moment na spotkanie dwóch najsłabszych, czy dwóch zespołów zamykających tabelę psychologicznie, czy wolałby pan chwilę odczekać po tym zwycięstwie, zanim zagracie taki mecz z bezpośrednim rywalem spod strefy spadkowej?
Ja bym chciał dłużej odczekać, bym miał więcej czasu na przygotowanie drużyny, na wyleczenie niektórych zawodników, bo dzisiaj nie widzieliśmy niektórych na, na boisku, ale terminarz jest taki, a nie inny i trzeba dawać sobie radę w trudnych sytuacjach, a czy Lech będzie najsłabszy? Nie wiem, chyba jak Lech by wygrał, a Podbeskidzie przegrało, no to chyba Lech wyprzedza, Podbe- chociaż nie, przepraszam, bezpośredni chyba Podbeskidzie jest lepsze po ostatnim zwycięstwie.
Dobry wieczór, Kamil Kwaśniewski, Gazeta Wyborcza. Trenerze, chcę zapytać najpierw o Radosława Sobolewskiego. Liczył pan jeszcze wczoraj, że, że będzie mógł zagrać, nie zagrał. Trzeba się obawiać o to, że, że jest to coś poważniejszego, czy, czy już no, jest pan spokojny, że na następny mecz będzie gotowy do gry?
Nie jestem spokojny. Zobaczymy każdy dzień. To jest chwila oddechu dla, dla niego. Na razie to nie wygląda tak, żeby, żeby nawet ryzykować jego obecnością na ławkę, na ławce rezerwowych i są inni, którzy, którzy grają. Na pewno nad tym ubolewam, bo Radek jak jest zdrowy, no to może dać drużynie dużo i to pokazał tu z Zagłębiem, ale no tak jak mówię, takie jest życie i po to też pozyskaliśmy nowych zawodników. Dzisiaj widzieliśmy ich trzech, jeśli chodzi o środkową strefę, bo Kwiek od pierwszej minuty Dźwigała wszedł, Janota wszedł i, i to tyle. No. Oby inni do tego grona nie dołączyli, Magiery i Sobolewskiego, i wszystko musimy robić tak, żeby, żeby z liczniejszej grupy zawodników wybrać skład, bo wtedy na pewno Górnik może być mocniejszy.
To zapytam jeszcze o Widanowa. Jak pan oceni ten jego debiut?
Oceniam bardzo dobrze. To jest, była trudna decyzja dla nas, bo on nie grał, ostatni mecz bodajże w kwietniu grał, było duże ryzyko, e, czy dogra do końca. Przecież przy tej bramce on wrzucał piłkę do Jeża i Jeż wyłożył e, Kwiekowi. To asysta drugiego stopnia i, i, i swoje, swoje robił. Szkoda, że w pierwszej połowie jego nie wykorzystywaliśmy, bo na prawej stronie mieliśmy tam przewagę i mogliśmy więcej akcji zrobić jego stroną. Obawialiśmy się, dlatego wszedł też Słodowy, bo, bo, bo Widanow już miał żółtą kartkę i na zmęczeniu czasami nie, nie zrobisz tego tak jak, tak jak na wypoczęciu i jakby dostał drugą żółtą, bo, bo trener jest po to, żeby przewidywać, no to wtedy już Słodowy jest na, na, na boisku, bo z tych zawodników, których mieliśmy na boisku, prawego obrońcy tam nie dostrzegłem i, i też te zmiany były podyktowane no, różnymi wariantami, które mogą się jeszcze potoczyć i nam przydarzyć, bo, bo widzieliśmy, że, że no, końcówka była, była dramatyczna i, i, i ciężko nam było dograć ten mecz do końca, no ale dograliśmy.